Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszego vloga zaczynamy od robienia śniadania. Mango pokrojone, boróweczki i już Wam pokazuję, co dalej. Liwcia w piżamce. A tutaj mam e, twaróg z jajkami. O, jakaś muszka, popatrz, taka mała.
I no.
E, twaróg z jajkami i troszkę mąki. Takie serniczki będę smażyć.
Takie pyszne.
Pyszne, pyszne. O, tylko muszę sobie nóż zanurzyć w mące. Musiałam podsypać troszeczkę mąką, bo tutaj mi się przykleiło, co widać, ale pierwsze serniczki już się smażą. Będę je powoli obracać. Liwia, my pojedziemy troszkę do przodu i nazrywam dla ciebie też bazi, dobrze? Jak coś. A wy dojedziecie, ok?
My się nauczymy jeździć w tym czasie.
Bo ty musisz się nauczyć jeździć w tym czasie.
Dawaj.
A my z Jankiem do przodu.
Skręcaj na ulicę.
Nasza mała misia w oddali z Grześkiem. Mam nadzieję, że się nie podda i że zaskoczy. Ona na rowerku biegowym to zasuwa, prawda, Janek? Na hulajnodze jak szalona. A na rowerze coś nie może złapać. No ale idzie wiosna, lato, będzie miała czas na ćwiczenia. Teraz ma też dwa rowery, więc jeden będziemy mieć u babci.
Trzy.
Liwia ma dwa.
A dwa, a dwa takie na pedały.
Tak, do nauki jazdy ma dwa.
No.
No więc jeden damy jej do babci, drugi będzie u nas, żeby mogła <laughs> ćwiczyć i jeździć cały czas. Też mamy trochę rowerowych planów na ten sezon wiosenny i planujemy takie dłuższe wycieczki, ale o tym, no a powiem Wam, jak się spełni. Janek, pamiętam, jak uczyliśmy Ciebie jeździć na rowerze i tak, w pierwszy dzień jak zaczęliśmy, tak nam to kiepsko szło, ja sobie myślę, on się nigdy chyba nie <laughs> nauczy jeździć na rowerze, a na drugi dzień wsiadłeś i pojechałeś. Ja byłam w szoku wtedy. Naprawdę, w pierwszy dzień to cały czas mamo, trzymaj, mamo to, mamo tamto, a na drugi takiej pewności zyskałeś. Więc oby z Miśką też było tak. A co ty tam do tej torebeczki zapakowałeś? Jakieś tu masz rupino.
Na razie, na razie nic nie mam.
Na razie nic nie masz? Ja myślałam, że coś tam masz. Dobrze, dobrze!
Z drogi, śledzie? Zaczekaliśmy na ciebie.
No jedź, dawaj.
Dobra. Pokaż nam, jak ty jedziesz, jak równowagę, jak na biegówce. Dawaj, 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 dawaj. I tutaj już mamy taką fajną, polną drogę, gdzie auta raczej nie jeżdżą, a raczej ja właśnie jedzie. Tam są stawy i jeżdżą ludzie na ryby. Janek, poznajesz, co to jest wysypane? Wapno, dobrze. Wow, jakie dziury. Wapno po burakach cukrowych, z buraków cukrowych. Defekacyjne. Dobra. Ty aż tutaj dojechałaś? Tak daleko dojechałaś? I jak idzie? Lepiej? Dzieci mają trochę smuteczek, bo na grześkowym polu bazi nie było. A tutaj w lesie no nie wolno ścinać bazi, więc wracają bez. Musiałam ich przekonać, że na targu kupię albo w kwiaciarni. Więc ot taka to sytuacja z baziami. Liwia coś rower prowadzi. Zaraz się dowiemy, o co chodzi. A ty dlaczego nie jedziesz? Jak to nie chcesz?
Bo ja wsiądę i ona będzie mnie...
Teraz zmiana.
Dawaj.
<laughs>
Tak na pedały.
Ojeju, Grzesiek, nie, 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 patrz, co się z kołami dzieje, chłopie.
Co się dzieje?
Blachą po ziemi.
Tym dolnym?
No, nie rób.
Nie ma takiej wagi?
Popsujesz jej opony i koniec. Nawet żartów sobie nie rób. Ups, jazda, miśka. Pokaż, jak już się nauczyłaś.
Ale wy szybciej jedziecie.
No czekamy na ciebie i tak co chwilę. Zobacz, brykę zaparkowałam i czekamy.
A czego wy szybciej jedziecie, a nie mogę...
Dobra, jedziemy.
To ty jedź pierwsza, a my poczekamy i cię dogonimy. Uciekaj do przodu. A ten uśmieszek się pojawił na wośce. O, taki uśmieszek szyderczy. Znaleźliśmy jeszcze czas na dekorację roweru. Przypinaj, Janek. Wow. Przypinaj, bo Liwia chce nam uciec. To niech ucieka, niech się cieszy. No wiem, że ją dogonimy, ale wiesz, dajmy jej trochę radości. Przyszła do mnie paczka z drogerii D M i już chyba oficjalnie mogę Wam powiedzieć, że zostałam ambasadorką drogerii D M. Ciekawa jestem, czy znacie drogerię D M. Od trzech lat są w Polsce i zakupy w ich sklepie można robić na trzy sposoby, bym powiedziała. Po pierwsze, są to sklepy stacjonarne, które uwielbiam i zawsze tam przepadam.
Ale jednak też często robię zakupy przez internet, korzystając po prostu ze strony internetowej, ale również można pobrać aplikację Mój D M, co Wam również polecam, ponieważ często tam właśnie w tej aplikacji są bardzo fajne i korzystne kupony. Mam tutaj dziesięć produktów, które ja w szczególności polecam, które uwielbiam i używam na co dzień. Zaraz Wam je pokażę, co nieco więcej powiem. No i naprawdę bardzo, bardzo Wam je polecam. Te produkty są z dwóch marek, bo drogeria D M ma wiele takich swoich marek. Ja akurat Wam pokażę rzeczy z kategorii, bym powiedziała, sprzątanie i bardziej takie kuchnia, gotowanie, chociaż tam znajdziecie wszystko, wszystko po prostu. Dobra, wyjmuję to sobie i już Wam pokazuję. A, i wracając właśnie do tych marek, to ja tutaj Wam pokażę rzeczy z Denkmit i druga marka to jest Profissimo, na przykład woreczki z takim zamknięciem strunowym. Uwielbiam do mrożenia. Ja na przykład bardzo dużo rzeczy mrożę, owoców, warzyw, kiedy są najsmaczniejsze, najświeższe w sezonie i później zużywamy je przez całą zimę. Te rzeczy, które Wam teraz tutaj pokażę, naprawdę Wam polecam, są to świetne produkty, jak na przykład chusteczki wyłapujące kolor. Jeżeli dzieciaki Wam pomagają robić pranie albo po prostu nieraz nie jestem pewna, to wolę to wrzucić i naprawdę nic się wtedy nie dzieje, nic się nie zafarbuje. Świetne one są. Jak Grzesiek robił pranie, to tym bardziej bym mu to polecała. Magiczne gąbki. Ja już nie wiem, ile tych magicznych gąbek zużyłam, ale działają, działają na ścianach, na różnych powierzchniach, więc też przy małych dzieciach to jest wybawienie. Takie uniwersalne chusteczki, ściereczki, bardziej chusteczki bym powiedziała. One są już nawilżone, więc i w kuchni świetnie się sprawdzają, ale też czasami stosuję je w łazience. Miotełka do zbierania kurzu na sucho. My mamy w domu dużo takich dziwnych lamp. Zaraz Wam ją pokażę w użyciu i też sobie świetnie radzi z kurzem. To jest fajne. Nie wiem, czy widzieliście papier do pieczenia, ale okrągły, do tortownicy. To idealnie pasuje, nic nie trzeba już wycinać, docinać i się bawić, tylko taki gotowiec. Mydełko wybielające, w szczególności właśnie do ubranek dzieci, chociaż nam też czasami coś się zdarzy, że coś kapnie i trzeba to wyprać, pozbyć się tej plamy. Mała roleczka do torebki zawsze jest potrzebna. Woreczki, o których już wspominałam, strunowe, specjalne do mrożenia, bo nie w każdym woreczku można mrozić żywność.
I patyczki do na przykład koreczków. Ja też bardzo lubię je używać, kiedy robię deskę z przekąskami i wtedy, żeby wiecie, każdy tam swoim widelcem nie nabierał, to wbijam więcej takich patyczków i bardzo fajnie się to sprawdza. One też są takie szersze u góry, więc dzięki temu są poręczne i wygodne. A, zapomniałam powiedzieć o płynie do prania. To jest właśnie płyn do prania, który działa nawet już w niskich temperaturach i też ma przyjemny zapach. Ogólnie to, jakbym miała to podsumować, to wszystko, co tutaj leży, to jest taka niemiecka jakość w naprawdę dobrych cenach. Fajnie pachnie. I to są właśnie te lampy, które miałam na myśli. Naprawdę dzięki temu produktowi czyszczenie ich no, trwa bardzo krótko i jest łatwe, przyjemne. Tam jest kolejna, ale największy hicior to jest nad schodami. Trochę mi się to tak kojarzy, <laughs> wiecie, jak w filmach e, jakichś takich e, argentyńskich, ale to naprawdę działa. I zobaczcie, jak to szybciutko idzie. A w opisie pod filmem zostawiłam link. Pod tym linkiem znajdziecie produkty polecane przeze mnie właśnie z drogerii D M. No przyszła wiosna, więc w końcu chcę się sprzątać, chcę się wszystko ogarniać. Nie oszukujmy się też, że niektóre rzeczy robimy na wiosnę i na jesień, więc tym bardziej warto sobie ułatwić pracę. Nie, Janek nam pokaże. Janek najpierw. Wow! Dobry lot! <laughs> Teraz tato pokaże. Rywalizacja Bardowskich. Który lepszy? Uhu, gdzie on jest? No, to żeś zrobił chyba na dach. Tatuś to potrafi do sąsiadów puścić. No pokaż, pokaż, co potrafisz. O, o, młodzieńcze lata. Dawaj, dawaj, dawaj. I zamówiłam ci, kochany, prezent. Dostaniesz w tym tygodniu.
Co?
Zobaczysz.
Nie, powiedz.
Coś przyjemnego.
Huśtawkę.
Nie.
Taki kokon do leżenia.
Nie, ale kokon mam upatrzony. Ale nasz budżet nie pozwala na kokony teraz. Ale będziesz zadowolony, bo zawsze się o to sprzeczamy, kto może z tego korzystać, a teraz będziemy mieć razem. I to będzie na takie fajne wieczorki, popołudnia, na niedzielki.
To może z tego korzystać?
No, mamy...
No już powiedziałam ci, nie wiesz?
Nie sprzeczamy się o nic. O żadne rzeczy się nie sprzeczamy.
Ale jak chcemy...
Ja mam zawsze rację. Moja racja jest najmojsza.
<laughs> Nie.
No tak. Dlatego się nie sprzeczamy.
Powiedzieć ci? Powiedzieć ci?
Mama.
Czy nie?
Zgodna rodzina, no powiedz.
Nie.
Leżak nie.
Tak!
Ale przecież ja nie korzystam z tego leżaka.
Nie, w niedzielę, jak był sezon, to właśnie po tej stronie lubimy sobie leżeć, bo tu jest cień. Pamiętasz? To zawsze jest cień i tak fajnie. Z laptopikiem sobie wychodziłeś nieraz, czy nawet pracowałeś.
Chwila.
Nie, bardzo często. A udało mi się, bo dwa lata był niedostępny taki sam leżak, a teraz był dostępny i będą dwa takie same. O nie, nagrywam jak ty ziewasz. No dwa identyczne.
Mama.
Figa. Coś jeszcze ty. Jej, jaka ładna roślinka. Dobra, koniec! Zawracaj teraz. E, tutaj musimy przejść koło fontanny. Idź tak do tego przejścia, dobrze? Livia mi pomaga, będziemy podlewać. Leci woda?
Leci.
Musisz to zmierzyć. Z metr dwadzieścia? E, drzewo trzeba podlać w donicy.
Hej.
Tak?
Śmieszne?
Ale śmieszne! Kto tam samolot wrzucił?
Mocno rzuciłem.
Wow!
To gdzie?
A co to jest?
Uwaga, podrzucam.
Skąd to jest?
Nie wiem.
To jest tego.
Z dywanu chyba. Co tam w rynnach? Czysto? Tak?
Czyściutko.
No to super.
Tutaj trochę ptaki siadały, ale to...
No to dajesz, szefie. Uuu. Rododendron. Patrzcie na figę. No musiała. Musiała mi wynieść kapcia. Co ona ma z tymi kapciami? To ja nie mogę. Figa! Zostaw, zostaw! To mój papuć. Paputek.
Delikatne lądowanie. Chciałabym lecieć w takim samolocie. No, pokaż, jak ty potrafisz. Dobra, dajesz. Dawaj.
To nie działa.
Grzesiu, decyduj. Męża tutaj przytargałam na tył naszego domu za ogrodzenie. Chcemy sobie zrobić sad. Właśnie wzięłam taki patyczek. Będziemy wyznaczać teren. Te drzewka pójdą do przesadzenia. Chciałabym zrobić takie równe odstępy, równe rzędy. I tak niestety nie wszystkie drzewka przeżyły, chociaż widzę, że chyba więcej żyje niż mi się wydawało. Dobra, zobaczymy. Mamy tutaj piasek przywieziony, bo będziemy to mieszać z ziemią. Sobie ubzdurałam, że nasz robot ogarnie te dwa ogrody. Widzisz figę?
No siedzi.
Figę trasujemy. Brama otwarta i uczymy ją, żeby nie uciekała za posesję. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
No kiedyś się, wiesz, zostawi, wyjdzie i będziemy szukać.
No, oby nie, oby nie.
Co?
Czym Wojtek ma tu wjechać i na ile centymetrów? Na ile centymetrów dawaliśmy te kable prądowe, co idą wzdłuż płotu?
No to tym mogło.
Tam jest prąd, nie? W rogu. Dobra, dokąd ogrodzenie, bo będziemy się o, ogrodzić. Tutaj ten mur, co, dotąd co ja jestem?
Ale to musi tak iść.
No.
Tak?
No może iść tak trochę właśnie, tak delikatnie pod kątem, nie?
Trzeba było jakiś pomiar zrobić.
E, ty masz metrowe kroki. Cześć Wojtek. No zmiany, słuchajcie, zmiany drzewek owocowych już tutaj nie ma, e, ale udało się je chyba, znaczy tak wygląda, uratować. Na razie mamy je tutaj w takiej beczce z wodą. Będziemy je sadzić gdzie indziej. Czy gdzie indziej. Też tutaj, ale jak już tutaj ładnie wyrównamy, zrobimy trawnik. Trochę się pospieszyliśmy z tym sadem, ale dobrze, że tylko kilka drzewek na krzyż. Spoko, tak jak widać, ta i tak była uschnięta choinka, a te trzy się tutaj uratowały. Dobra, e, szybki update, co się tutaj dzieje. O, teraz lepiej widać. No, dzieje się tutaj, dzieje się tutaj. Nie do poznania, ale będzie ładnie.